Gdyby ta gąsienica wypięła się w trakcie jazdy na budowie, byłby dość spory kłopot. A tak maszyna bezpiecznie zjechała do parku maszynowego, przyjechali mechanicy, wymienią oczko i będzie śmigać dalej. Cały łańcuch jest popodbijany, więc odepną jedno ogniwo. Gąsienica im się nie rozepnie i nie rozłoży, więc nie będzie kombinacji. Później tylko pasa, pasa, rukcuk, cyk, cyk, zepną, wstawią nowe ogniwo i gotowe. Gdyby to wydarzyło się na budowie, w błocie i tak dalej, byłby problem dojechać z butlami, dojechać z częściami i byłoby znacznie więcej pieprzenia się ze sprawą. Także dobry operator taką rzecz wyczuje, zgłosi i można zapobiec, można powiedzieć, tragedii. Bo teraz sobie wyobraźcie, że jedzie za spycharką, idzie złomiarz, których tutaj nie brakuje, gąsienica się rozpina po nogach. Nieszczęście gotowe. Także słuchajcie, codzienne sprawdzenie maszyny jest naprawdę ważnym, ważnym elementem. Pozdrawiam, a Ty obserwuj, żeby się czegoś nauczyć.